Jak tym byłem dla wszystkich, zawsze tam gdzie my czarne owce e, Też nikt nie powiedział nam ani raz, bo tych chłopie. Jak tym byłem dla wszystkich, zawsze tam gdzie my czarne owce Ej, Brak sił, a nie dar drzwi. każdy z nich mały książę O nie, nie, dziś sumie to sam życie musiałem coś komuś udowadniać, lecz nikt nie powiedział nam ani raz zobacz, złoty chłopiec Hej maluj mój świat, każdy kolejny rok traciłem jedną z barw a Młody miał plan Niestety wszystko sam odczuwał Razy, dwa, w nocy czy za dnia Musiałem sobie wmawiać to co mówią nieprawda Kłamstwa, przestałem trawić sam, co tam tamto mnie gada. Czarnych obiec stado, zawsze gorsi lub inni. Nieważny był powód, ważne były wyniki. Ciągła walka z cieniem, kto ciebie jak widzi, a najczęściej widzieli nieliczni. Hej, jak tym byłem dla wszystkich, zawsze tam, gdzie my czarne obce. Hej, brak sił, a darbek drzwi. Słyszą każdy z nich, mały ciąże O nie, nie dziś. Rozumiem to sam. Całe życie musiałem coś komuś udowadniać. Lecz nikt nie powiedział nam ani raz. Zobacz, ten chłopiec. Po świecie może znajdę jakiś skarb Jeszcze nie wiedziałem, że już go ze sobą mamy Nie wiem co to umiar, kiedy trzeba wejść w bank. Znowu jakiś furiat krzyczy, że tą grę już da hey. Ja żyję sam w świecie paradoksów wiecznie Dobrze być złym, życie szepta prosto w skroń Wierzyć mam tym, co nie wierzyli we mnie Podając dziś za trzech pomocną dłoń Tylko blur, gdy za horyzontem gonie. Depresja i ból, moje stany zjednoczone Niech żyje nowy król, koronacja w mojej głowie Chociaż brakuje mi słów, jeszcze wszystko opowiem wam Jak tym byłem dla wszystkich, zawsze tam gdzie my czarne owce Brak sił, a nie dar krwi, słyszą każdy z nich mały książę O nie, nie, dziś rozumiem to, to sam Całe życie musiałem coś komuś udowadniać Lecz nikt nie powiedział nam, ani raz zobaczył chłopiec Hej Czuję, że idzie jeszcze czas będzie głupio w oczy patrzeć Nie wierzyłeś nigdy w nas Nie istniejesz w sumie dla mnie Mimo wszystkich swoich wad Nie widzimy żadnych barier Czemu masz złowroką twarz? Czemu teraz słuchasz Jak tym byłem dla wszystkich Zawsze tam gdzie my czarne chowce. Hej Brak sił, a nie dar krwi Słyszał każdy z nich mały książę O nie, nie dziś Rozumiem to sam, całe życie musiałem coś komuś udowadniać